Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejny cudowny letni jeszcze poranek. Dziś jest 26 sierpnia, to jest czwartek. Witam Was jak zwykle piosenką.
Poranek, kolejny poranek odkrywa przed nami nieznane. Wstawaj prędko, uśmiech włóż, z nami rusz.
Czas leczy rany. To przysłowie, które na pewno już kiedyś słyszeliście i na pewno wiecie, o co chodzi. A chodzi o to, że jeżeli nam się zdarzają jakieś bardzo przykre doświadczenia, coś, z czym trudno nam się żyje, z czym trudno nam się pogodzić, bierzcie zawsze pod uwagę to, że z czasem to wszystko się łagodzi i uspokaja. Że pomału zapominamy, mimo że nam na przykład brakuje jakiejś osoby, którą bardzo kochamy, albo nie wyszedł biznes i nagle straciliśmy dużo pieniędzy, to czas leczy rany. Za kilka lat już zupełnie nie będziemy o tym pamiętać, a przynajmniej nie z taką siłą jak dzisiaj. Życzę Wam cudownego kolejnego poranka i kolejnego dnia. Ściskam, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia już jutro.
Wstawaj prędko, uśmiech włóż, z nami rusz.